O, mam coś drugiego, nie wiem, co to jest. Branie. Coś się chyba zacięło. Co to jest?
Siemandero, słuchajcie, nad wodą znowu. Dzisiaj wędkarska przygoda. Tak sobie wymyśliłem, rzeka Narew. Coś tam skrzeczy w tym zagajniku. Rzeka Narew. Słuchajcie, miejscówka jest taka, że tutaj wcześniej byłem, ale nigdy tutaj nie łowiłem na białoryb. Tu właśnie tak jak mówię, kurde, jak zobaczycie, rzeka płynie, tu jest ostry zakręt, ma mniej więcej 90 stopni i tutaj tak rzeka, wam powiem, że ona zawija, takie wiry są, także ja bym to nazwał, że rzeka zawraca. Tam pod odcinkami może być białoryb, wszędzie może być białoryb. Tutaj rzucę z tej miejscówki rzucę na grunt, a tam sobie pójdę jedną wędeczkę, tam sobie pójdę, może na bacik coś się uda wyciągnąć. Słuchajcie, no zobaczcie, kurde, no jest przepięknie. Mgiełka, mgiełka, tutaj rzeka zawraca. Taki to jest kąt, stąd płynie, tam, nie, przepraszam, stąd płynie, zawraca, leci tam. Tak. Ja chciałem powiedzieć, że jest wschód słońca, taki zamglony, za mgłą. Jest świetnie, rewelacyjnie, także no widać tak jak widzicie, to wszystko jest przepięknie, to wszystko jest widać. Kurczę, no tylko brać się, rozkładać. Coś pięknego, coś pięknego. Ale powiem wam, że śmieci to trochę jest po wędkarzach. Aż trochę siara. Aż trochę siara siarzeski. Dosyć gadania. Jeszcze tylko powiem, że lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i przede wszystkim oglądajcie, a ja tutaj postaram się z tej wody coś wyciągnąć. Mam trochę siuwaksu rozrobionego. Dużo nie mam, mam zanętę czarnopłciowo, jeszcze zaraz wszystko będę wam to pokazywał. No, zachód słońca jest rewelacyjny. Rewelacyjny, a widzicie, mgiełka, fajnie, luks. Lecimy.
Dobra, pokażę wam siwaksa. Wygląda. I powiem tak, jeśli chodzi o zanętę. Zanęta płciowa, ciemna. Dzisiaj bez żadnej gliny. Kleju troszeczkę dodałem, kleju kukurydzianego, ale klej kukurydziany to tylko ze względu na to, że smuży. I jak widzicie, są też płatki owsiane. A w dniu wczorajszym sparzyłem robaki i trochę pinki. Trochę pinki i trochę białego. To wszystko wymieszane. Damy tutaj, dodamy do zanęty. Wczoraj, słuchajcie, trochę ją namoczyłem i się okazuje teraz. Dobra, robaki. To też musi być. Wymieszamy elegancko. Tylko przesła mi ta zanęta, wiecie? Albo wypiła to wodę po prostu. Zanęta. W każdym razie musimy domoczyć ją. I to koniecznie, bo jest słabizna. Jeśli chodzi o domoczenie, bo nie klei się tak jak powinna, jest za sucha. No i tak to wygląda właśnie zanęta moja dzisiaj. Powinno starczyć. Jeśli chodzi o zestaw, spróbujemy tak, chociaż uważam, że haczyk 16, przepraszam, 18 może być przymało, ale nic, koszyczek setunia, bo uciąg tutaj jest dosyć spory. Na górze, na szczytówce, w razie czego dzwoneczek, jakby mi się przysnęło, czy bym się zagapił, a branie będzie jakieś mocne, żeby mi wędki nie wciągnęło. No i to wszystko, no. Zaraz napakuję zanęty i pierwszy rzut i zobaczymy. Lubię w takich sytuacjach, słuchajcie, wędkę stawiać, że tak powiem, pionowo na sztorc. Wtedy te brania są moim zdaniem bardziej, co tu się wydarzyło, są bardziej widoczne moim zdaniem i jest dużo lepiej. Troszkę w ręce zmarzłem, rzeźko jest. O. A, jeszcze coś bym na haczyk może zarzucił. Spróbujemy, wiecie na co? Na ochotkę. Ochotkę.
Daleko nie rzucam. O. Słuchajcie, piękną płoteczkę na grunt złapałem. Oj. Na ochotkę. Tylko tu się kurde pozaczepiałem. Dobra. Nie jest źle. Pierwsza płoteczka złapana dzisiaj na grunt, na ochotkę, haczykowo.
Powiem tak, rozstawiłem się, tam mam spławiczek, tu mam na gruntówkę już wyciągnąłem raz płoteczkę, tak jak widzieliście, znienacka mnie wzięło i powiem wam, rozkładałem spławik bacika i gdyby nie dzwoneczki, to bym nawet nie wiedział, że jest brania. Dzwoneczki zadzwoniły, więc zaciąłem i ryba była. I powiem wam, że jest pięknie.
Słuchajcie, tutaj akurat płoć jaka ładna. Tutaj kolega wędkarz. Przepiękna. I na co wziął? Białego?
Na białego.
Na białego. Luks. Dobra. Dziękuję. O, jednak może co, ja mam dwie małe płotki, uklejkę. A nie wiem, czy też jakiegoś brania nie miałem. Ech. Powiem tak. Piękny poranek nad Narwią. Ale jest przepięknie. Spójrzcie tylko na to. Tu w tym momencie ryby nie są ważne.
Podlasie. Podlasie.
No i tak, moi drodzy, słuchajcie, tu na lewej wędce mam pinkę, rubinówkę. Na tej mam pęczek ochotki haczykowej założony na gumkę. Haczyki szesnastki. I próbujemy. Jakieś brania są. Wyciągnąłem na grunt jedną kleję, ale ukleję wyciągnąłem jak śledzia. Słońce wali po ślipiach. No i nic, walczymy. Walczymy tutaj dalej. Ale jest fajnie, pogoda jest fajna. Niedziela, pierdziałbym w stołek, a tak sobie rybki można połowić, więc jest, słuchajcie, git. Git, słońce świeci w ryja.
Tylko chciałbym powiedzieć to, że miałem jedno branie, ale schrzaniłem chyba, bo za wcześnie zaciąłem na gruncik, na ochotkę haczykową. Tylko tyle w temacie. Do odbioru. Słuchajcie, tutaj kolega, na imię jak kolega ma?
Janek.
Janek, kurde, z Białegostoku robi robotę. Patrzcie, jaki piękny jaś. Ale piękny. Piękny jaś. I też na białego?
Na białego.
O kurcze. Pięknie. No ja z boku stoję. Mi uklejki biorą. Ale nic, no. Ostatni będą pierwszymi. Janek dzisiaj rozbija bank. Przepięknego jazia wyciągnął. U mnie na razie same bździny, ale troszeczkę bliżej brzegu przesuwałem te zestawy. Herbatki się napijemy ciepłej, chociaż jest ciepło, ale się ciepłej napijemy. I powiem tak, dwie płotki, no Janek dzisiaj robotę robi, ale rzucę, widzę, o, jednym rzuca gdzieś dalej, pod drugi brzeg, drugi, zobaczymy. Pokombinujemy, zobaczymy te miejsce takie optymalne. Ja ci powiem tak, nawet takie ryby się zdarzają, niestety, ale nie przeskoczymy tego, trzeba się przebijać przez ukleję. Jest coś? Ale branie widziałem. O, płoć ładna.
Bardzo ładna, piękna. Kurczę. Powiem wam, słuchajcie, jaka jest sytuacja. A sytuacja jest taka, że miałem dwa brania ładne tutaj przy brzegu zaraz na białego robaczka, na gruntówkę i powiem wam, że dwa brania ładne były. Przyciąłem i nie było ryby. W jednym przypadku było tak, że całkowicie robak, dwa robaczki daje białe, całkowicie robaki były ściągnięte. Prawdopodobnie jest to wina małego haczyka. Tu zastosowałem szesnastki, teraz zmieniłem na dwunastkę, bo tak mi Janek zalecił, więc jeśli to Janek zaleca, to w ogóle większe dawać tutaj szóstkę, ósemkę, ale stwierdziłem, że to trochę przebogato i dziabnąłem, słuchajcie, dwunasteczkę. Mi się wydaje, że to wystarczy. Faktycznie, jakby tutaj by to lin by wziął, to by był problem z tą szesnastką. Wreszcie coś ja ładniejszego. O, z tym ładniejszym to bym się kłócił. Płotka. Ale już branie było tak, jakie powinno być, no. Tak, tylko dwunastkę dałem, nie dawałem szóstki, ósemki, tylko dwunastkę. O, taką piękną płoteczkę złapałem, zobaczcie. Trochę tam do tego. Z 20 parę centymetrów, już ładna. Do wody z nią. Jest godzina za 15 dwunasta. Prawie że same południe. Troszeczkę ta ryba przestała brać. Ale czekamy, czekamy. Jakieś tam pojedyncze pyknięcia są. Niemniej jednak coś się dzieje co jakiś czas. Najlepiej było z rana, <laughs> jak zawsze zresztą. Poranki są najlepsze. Jeszcze zobaczymy później po południu. Wieczorem może zobaczymy, do której będę. No w planie jest do wieczora, ale do której będziemy, to wam nie powiem. Znaczy ja będę. No co, na razie łowimy. Na dwóch wędkach mam białego robaka, bo jednak to jest dzisiaj najlepsza tutaj przynęta. Nie jakieś pinki, nie jakieś ochotki haczykowe. Tylko zwykły, zwykły biały robaczek.
O, mam coś drugiego, nie wiem, co to jest. Ja wiem, czy... A, wlazło mi z tej strony. Dobra. Podejrzewam, że to znowu płotka. A, coś ściągnąłem. Pociągnęło mi tam i zwinąłem. No już. Twoje, Janek, chyba. Twój zestaw ten chyba ściągnąłem. Tak. Jakoś dziwnie poszła ta ryba. Ale była, poszła tam do ciebie.
Nie, no twój nie.
Ale ściągnąłem ją tutaj miałem. Tylko rozplątałem i teraz zabrałeś. A ryba, wędka była ta prawa. A ściągnęło mi aż tutaj to. Tylko jest spinka, nie mam ryby. Ale z początku miałem ją, widziałeś zresztą.
No.
I to ładna ryba była. O, wysmoktana jak. Ale teraz zacinam chociaż. Co to jest? Chyba ładna płoć, wiecie. Ta. Ładna płoteczka. Ładna płoteczka. O taką płoteczkę teraz dygnąłem. Przepiękną. Branie. Coś się chyba zacięło. To jest płotka. Słuchajcie, długo, długo nic nie było. A teraz płotunia taka nieduża, ale jest. Słuchajcie, mam tutaj branie na prawej. Kurde, miałem przed chwilą takie branie. Kurde, no. Nawet że wędkę mi wciągało. Kurde, zaciąłem. Spóźniłem się, spóźniłem się. Dobra, tu nic nie... O, o, o. Ja nie wiem, czy tam nie siedzi już jakaś... Ta. No. Jak to się nazywa? Kurczę, nie, nie ma. A jest, no. Tak myślałem, bo to małe było. Ta. Właśnie. Ukleja. Dobra. No niestety, Janek, albo stety, dzisiaj głównym bohaterem to ty jesteś. Co jest, coś siedzi. Bo widziałem, że się szczytówka ugięła.
O kurde, ładna. Ale jaka płoć. Piękna. Wyciągnę siatkę, bo chcę wysuszyć. Zobaczymy, co tam złapaliśmy. Ale szału nie będzie w siatce, wam powiem. Z tego względu, że dosłownie tam będzie pewnie 5 płotek. Nie wiem, czy będzie. O. O, taka płoteczka. Taka ładna płoteczka. Druga ładna płoteczka. Ta malutka płoteczka. Jeszcze bodajże chyba jedna, tak. Jeszcze jedna płoteczka. Z sieci jeszcze jedna ryba. Ładnie bije. Nie wiem, co to jest, potrzebny będzie. Słuchajcie, podbierak na pewno. Co to może być? Słuchajcie. Piękna płoć. Piękna płoć. Chodź, chodź, płoteczka. Piękna płoć, pan. Ja tu powoli zacząłem się zwijać. A tu słuchajcie, takie cudo mi wskoczyło. Ładna płoć. Przepiękna płoć. Piękna. Dobra, wiecie co, wypuszczę ją ładnie. Niech ona sobie płynie. O.
Poszła. Już tak powoli zaczynam się zbierać. A tu kurczę, już wypuściłem te swoje 5 płotek z siatki, a tu branie miałem i najładniejszą rybę, ładną płotkę złapałem, jak widzieliście. Płotka pływa już. Ech, a jeszcze poczekam, bo mogło być jeszcze fajne branie, bo to zaczęło się dziać.
No dobra, słuchajcie, kurczę, zakończyłem dzisiaj łowienie. Generalnie zasadniczo to było gdzieś około, nie wiem, 5 płotek miałem, później jeszcze jedno dołowiłem, taką większą, fajną, no, największą w sumie dzisiaj płotkę, same płotki, jak widzieliście, kolega Janek złowił, też ładne płotki złowił, jazia przepięknego, także można tutaj na tej naszej narewce coś wyrwać, jeśli się człowiek postara. Wymieniliśmy z Jankiem troszeczkę, on jakieś swoje doświadczenia, ja swoje. I co? No i kurde, dzień spędzony w doborowym towarzystwie na łonie natury. Jest godzina 16:20. Jadę do domu. I co mogę? Powiem tak, no wypad bardzo mi się podobał. Kurde, w przeciwieństwie do wód, gdzie kurde w ogóle nie ma tych brań, to tutaj te brania kurcze były. No były brania i można było z tej wody coś wyciągnąć, słuchajcie. No i tylko trzeba było popracować z zanętą, z przynętą. Co robotę robiło? Próbowałem na pinkę, próbowałem na pinkę rubinową, próbowałem na ochotkę haczykową i dupa chlub. Tutaj wyłącznie tylko jedynie biały robak. Biały robak. Na tego białego robaka całkiem sympatycznie się tutaj łowi. Rzeka przepiękna, w szczególności z rana. Rano ta rzeka no, wyglądała przepięknie, jak widzieliście, wschód słońca, coś pięknego. Słuchajcie, nie zapominajcie subskrybować, lajkować, komentować, oglądać przede wszystkim i co? I widzimy się w następnej przygodzie wędkarskiej na kanale Fishing I Like It. W przyszłym tygodniu na weekend jest plan. Plan jest taki, żeby jechać gdzieś z Markiem. Marek już do mnie dzwonił w dniu wczorajszym. Po zawodach, był na zawodach, ja niestety na tych zawodach nie mogłem być. I jest plan. Gdzie pojedziemy? Jeszcze do końca nie wiemy, są dwie opcje. Na razie nie będę zdradzał. Także zapraszam do oglądania do następnej przygody na kanale Fishing I Like It. Siema.